Jestem nauczycielem, zarabiam około 2,5 tysiąca złotych miesięcznie. Jestem milionerem i nie potrzebuję żadnych pieniędzy dla siebie. Szczęść Boże! Wróciłem z urlopu, powoli biorę się za jakąś cięższą robotę. No i także będę się starał coś tam więcej robić w związku z kanałem. Tak, mam plan taki, że co tydzień będą się pojawiały odcinki Ewangelii w Kapturze, a mniej więcej co 2 tygodnie odcinki tematyczne. Już niedługo będzie druga część spowiedzi siostry zakonnej, a później coś o marihuanie i potem już tam kolejne jakieś tam odcinki tematyczne. Po co Patronite? W spowiedzi księdza wspominałem, ile wynoszą moje zarobki, na co wydaję. I ogólnie nic się nie zmieniło. Na takie moje jakieś potrzeby ta moja pensja nauczycielska w zupełności wystarcza. Ale no, ponieważ gdzieś tam widzę, że coraz więcej osób ogląda kanał, co mnie niesamowicie cieszy. Gdzieś tam są takie sygnały, że te treści faktycznie dla kogoś coś znaczą, no to chciałbym to jednak jakoś tam trochę porozwijać. No i póki co, drodzy, sprzęt, z którego korzystam, jest pożyczony i no do tej pory wszyscy mi go pożyczają z uśmiechem na ustach, ale mam świadomość tego, że w pewnym momencie może to być jakoś trochę uciążliwe, dlatego no, chciałbym w końcu pomyśleć o jakimś swoim sprzęcie. I tu się konsultowałem z jakimiś tam różnymi mądrymi osobami, kompetentnymi i oni powiedzieli, że jak już kupować, to lepiej coś lepszego. I tutaj taką propozycję aparatu Sony A7, który kosztuje jedyne 4000. Do takiego aparatu przydałby się jeszcze obiektyw, który też kosztuje około 4-5 tysięcy. No i jakiś mikrofon też by się przydał sensowny, bo mikrofon to jest w sumie jedyny, co mam swojego. On kosztował 8 dych, ale ma też swoje jakieś tam ograniczenia. No i wypadałoby coś tam kupić jakiegoś innego, w miarę tam też bezprzewodowego, z tego co mi sugerowali, i to by kosztowało też około 1000 zł. Więc na sam sprzęt potrzebuję z wstępnych wyliczeń jedyne 10 tysięcy złotych. No i generalnie przy moich przychodach jakoś to w najbliższym czasie raczej nie będzie możliwe, dlatego zakładam Patronite, żeby gdzieś tam spróbować dzięki jakiemuś wsparciu właśnie trochę to wcześniej może jednak nabyć. Kolejna sprawa, drodzy. Ja na co dzień uczę w szkole, mam też jakieś tam różne swoje sprawy parafialne na głowie, więc ja sobie to nagrywam, ale to wszystko potem montuje młodzież, dokładnie obecnie jedna konkretna osoba. I to też robi bardzo chętnie, wolontaryjnie, ale no montaż jednego odcinka potrafi trwać około tam 10, czasami tam nawet ponad 10 godzin. No jak się to robi raz, czy dwa, czy cztery, to wiadomo, że gdzieś tam ktoś to robi tylko dla przyjemności, ale jest takiej sprawiedliwości społecznej, że robotnik wart jest swojej zapłaty. No chciałbym też jakieś tam środki móc przeznaczać po to, żeby właśnie gdzieś tam ten trud montażowy Wynagradzać. No i trzecia rzecz to to, że na co dzień zajmuję się duszpasterstwem młodzieży. Mam taki klub młodzieżowy. Jest taka stronka rms.elbląg.pl. Tu możecie teraz zobaczyć taki ładny screening. No i drodzy, gdzieś tam posługując wśród tej młodzieży, no też są takie różne wydatki, które no, są czasami spore, ale przede wszystkim też no, chciałbym być w stanie gdzieś tam kogoś poprosić o to, żeby mi poprowadził taką grupę muzyczną, taką grupę teatralną i żeby to były osoby już z jakimś tam wykształceniem. No i to też jest tak, że takie osoby no, są dosyć zapracowane, takie kompetentne bardziej, ale no, jak się jakieś tam środki finansowe w ramach podziękowania przekazuje, to są w stanie się tym zająć. Więc no, te środki, które by się ewentualnie jakoś z tego Patronite'a udało uzyskać, to też bym chciał przeznaczać na właśnie ogólnie pracę z młodzieżą, na właśnie jakichś takich animatorów, ale też, żeby tam dofinansowywać jakieś tam wyjazdy, bądź jakieś tam różne nasze jakieś tam akcje, inicjatywy, też akcje charytatywne, które tam staramy się mniej więcej raz w miesiącu organizować. Więc tak w skrócie, ten Patronite jest po to, żeby się udało kupić sprzęt, po to, żeby móc gdzieś tam właśnie wynagradzać tych, którzy przy tym kanale jakoś mi pomagają, a także żeby gdzieś tam no, trochę wspomóc młodzież. Generalnie też, żeby to wszystko było jasne, ja jakoś totalnie nie potrzebuję tych pieniędzy z Patronite'a dla siebie, bo tak jak wspominałem, na moje utrzymanie wystarcza mi to, co mam w szkole. Też nie robię tego YouTube'a po to, żeby gdzieś z tego coś mieć dla siebie, tylko dlatego, bo gdzieś tam w tym widzę głębszy sens. Ale żeby wszystko było przejrzyste, to będę miał takie osobne konto, gdzie te wszystkie środki, które będą wpływały, będą gromadzone. No i każda osoba, która będzie jakiekolwiek wpłaty dokonywała na to konto, czy to przez Patronite'a, czy to przez przelew, będzie też co miesiąc dostawała wyciąg z tego konta, po to, żeby zobaczyć, na co konkretnie te pieniądze idą, na co one są wydawane i to będzie tak bardzo dokładnie rozliczane. No i ponadto też oczywiście będę gdzieś tam zawsze pamiętał Was wszystkich w modlitwie i też raz w miesiącu będę odprawiał mszę świętą intencje wszystkich tych, którzy będą w jakikolwiek sposób to dzieło wspomagali. Także jeżeli ktoś może zostać jakimkolwiek patronem, bądź jakkolwiek wspomóc finansowo, to po prostu bardzo, bardzo dziękuję i obiecuję, że te wszystkie pieniądze pójdą na dobre rzeczy i że będzie można sobie spokojnie zobaczyć, na co to wszystko idzie, żeby to wszystko było w 100% przejrzyste. To tyle. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże. Do zobaczenia wkrótce.